W takich sytuacjach.
I dzwonisz tylko po to, żeby mi to powiedzieć? Tak.
Activia z unikatowymi bakteriami Actiregularis pomaga regulować pracę jelit. Weź udział w es em esowej zabawie Activii. Poleć Activię swojej przyjaciółce i wygraj atrakcyjne nagrody.
No to na razie, pa. E, Ewa, tu Anka.
Activia. Poleć swojej przyjaciółce.
Super Express prezentuje nową serię dodatków Nasi Patroni od świętego Wojciecha do Jana Pawła drugiego. Piękne ilustracje, legendy i biografie wielkich obrońców wiary i polskości. Poczet polskich świętych. Jutro w Super Expressie.
Nie znoszę brzydkich zapachów. Ale teraz nareszcie jest Oust. Naprawdę działa. Oust to koniec brzydkich zapachów. Jest niesamowity.
Gdybyś mogła zobaczyć brzydkie zapachy, zauważyłabyś, że niektóre odświeżacze tylko je maskują. Oust usuwa brzydkie zapachy, by twój dom pachniał tak czysto i świeżo.
Od razu lepiej.
Oust. Koniec brzydkich zapachów. Przykre zapachy w łazience? Wypróbuj nowy Oust Mini Spray. Specjalnie do łazienki. Nowość. Oust Mini Spray.
Halls. Uwolnij swoje gardło.
Wiktor nie liczy na współczucie. Wie, jak dużo potrafi dać twojej firmie. Pod warunkiem, że dasz mu szansę. Dlaczego warto zatrudnić niepełnosprawnego, sprawdzisz na w w w kropka pełnosprawni w pracy kropka p l.
Zostaw głód daleko w tyle. Snickers super, jedziesz dalej. Wysyłaj kody z opakowań Snickers i wygrywaj. Jest cały milion batonów do zgarnięcia.
Poleć Activię swojej przyjaciółce. Wyślij es em es a z kodem z opakowania Activii i wygrywaj nagrody. Zestawy kosmetyków i nagrodę główną. Pobyt w spa. Activia. Poleć swojej przyjaciółce.
Dobrze być razem. Nowy Twój plan daje Ci możliwość rozmawiania o połowę taniej z wszystkimi w Orange i numerami stacjonarnymi. Teraz w promocji rozmawiaj z wybraną osobą za darmo. Nowy Twój plan. Oferta na abonament dla Ciebie. Zapraszamy do salonów Orange i punktów sprzedaży T P.
W tym sezonie celulit nie będzie modny. Wyszczuplający krem antycelulitowy Avon Solutions Cellusculpt z trzema aktywnymi składnikami spala tłuszcz trzy razy skuteczniej i pomaga zredukować celulit. Zacznij nowy, wspaniały sezon z Avon Solutions Cellusculpt.
Piotr zabił matkę i dwóch przyrodnich braci. Miał siedemnaście lat. Teraz chce to wytłumaczyć. Nowy serial fabularno-dokumentalny. Archiwum X. Śledztwa po latach. Dziś o dwudziestej trzeciej piętnaście w T V N. W ostatnim odcinku. Komisarz Zawada ma też życie prywatne.
Co się dzieje?
Tym wszystkim kierował Zawada.
Ale policjant nie zostawia pracy za drzwiami biura.
Oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Kryminalni. Nowe odcinki. Od soboty o dwudziestej trzydzieści pięć w T V N. Brad Pitt. W wielkim widowisku historycznym. Po raz pierwszy w telewizji. Troja. W piątek szesnastego marca w T V N.
Michał, a potrafisz buty zawiązać?
Madzia, nie przeszkadzaj.
A zjeść zupę?
Mhm.
Michał, a jak myjesz zęby?
A co ty taka ciekawska jesteś?
Bo tak.
Dobro powraca.
Bardzo cię lubię, Michał.
Wysyłając S M S o treści Pomagam pod numer siedemdziesiąt jeden dwadzieścia sześć wspierasz podopiecznych Fundacji T V N. Nie jesteś sam.
Get this straight.